Generalnie chyba dziewczyn nie jest ciężko poznać, tylko już kwestia podejścia, żeby to jakoś do niej, nie? Żeby ją zainteresować sobą, o tak.
Każdy ma z czym innym problem. Niektórzy są mistrzami w nawiązywaniu znajomości, a nic nie potrafią z tym zrobić. Znam wielu takich. Mój na przykład, mój największy atut jako uwodziciela to jest etap od randki do seksu.
No. Najszybszy etap. Tak?
No, najwprawniejszy jestem w kwestii całego uwodzenia w tym temacie. Jestem w tym lepszy niż w podejściach, jestem lepszy niż w grze w klubach, niż w czymkolwiek innym. To jest mój największy atut.
Jak ty się tego wyuczyłeś?
<laughs> W praktyce.
Nie myślałeś, żeby się kiedyś ożenić?
No, żenię się pewnie. Mamy jedno życie, chcę wszystkiego w nim doznać, więc przyjdzie na to czas kiedyś.
Poznasz ją jedną jedyną.
No, będzie to najprawdopodobniej latynoską.
Czego?
Bo polskie kobiety mi się nie podobają.
A co latynoski mają w sobie?
Piękną, egzotyczną urodę, lepsze tyłki, lepiej całują, bardziej gorące, bardziej słodkie, ładniejsze.
A Polki, jakie to są kobiety, twoim zdaniem?
Polki mi się podobały, zanim przyjrzałem się egzotycznym dziewczynom z bliska, bo na teledysku 50 Centa to sobie można popatrzeć.
Wjechałeś.
Polki za wysoko noszą głowy jak na swoją urodę.
Tak, nie? <laughs> A wiesz co, ja na co zwróciłem uwagę?
No.
Że te najładniejsze dziewczyny są chyba same. Tak mi się wydaje. W tych klubach czy w ogóle. Albo w grupie z jakimiś innymi dziewczynami. Przeważnie, no nie wiem.
Często.
Tak mi, z tego co ja zauważyłem, że takie naprawdę zgrabne, ładne z twarzy, ej, albo są z koleżankami, nie widzę żadnych kolesi przy nich. No nie wiem, czy tak je spławiają, czy po prostu są niedostępne, czy nie wiem.
Wiesz, jest parę aspektów tego, ale zawsze bierz pod uwagę to, że <clears throat> jak to...
Czy mają swoich panów w domu? No nie mam pojęcia. Ty się nad tym zastanawiałem.
Słuchaj, prosta sprawa, jak nie zapytasz, to się nie dowiesz, nie?
No właśnie, jak nie podejdziesz i tyle, nie?
Ale bierz pod uwagę to, że one nigdy nie będą tak chętnie uczestniczyły. Znaczy nie, że nigdy, ale zazwyczaj nie będą tak chętnie uczestniczyły w takiej dostępnej zabawie parkietowej, jak te średniawki, które przyszły wyrwać sobie faceta, bo jest wielu fajnych facetów, a one wiedzą, że są średnie, więc muszą coś jeszcze dodatkowego dać. Piękna kobieta nie musi już nic dodawać, nie musi wypuszczać spojrzeń facetom, nie musi kłaść nogi na nogę, wypinając swoje biodro gdzieś tam bocznie, nie musi kombinować, a i tak faceci będą do niej lgnęli, więc ona będzie sobie gdzieś tam z koleżankami siedziała w grupie, będzie sobie tańczyła, ale gdzieś tam na uboczu.
No.
No, pomijam takie gwiazdy jakieś celebrujące, nie? Ja mówię o takich, co do mnie mamy, jakie ty masz na myśli.
No studentki jakieś, no takie rozumiesz.
No, ale piękne kobiety mają taki zalążek hrabiaństwa w sobie. Nie chcą pokazywać, że jakiś facet im się podoba.
One bardziej niż te średnie potrzebują z twojej strony zdecydowania. Czyli na przykład coś takiego. Dam ci przykład. Wiem, że na przykład podobam się dziewczynom, znaczy podobam. Mimo, ja wiem, doskonale wiem, jak dziewczyny mnie widzą, bo milion razy wypytywałem wszystkie o to, nie?
No.
Więc wiem, że jestem średni, <laughs> ale mam...
A czemu średni? Czemu średni?
No tak mnie oceniają, nie wszystkie, nie wszystkie, ale wiele, i szczerze mi to mówiło, że jeśli chodzi o jakbyś taki ranking przystojności faceta, to gdzieś jestem tam średni.
No, przestań. No.
Ale pociąga mnie kolosalnie. Czyli jest średni, ale nie wiadomo dlaczego i tak się skończy z nim w łóżku, rozumiesz? Taką mam opinię.
Pociąg przyjął do ciebie.
No, jest coś takiego. Dobrze, no to ja wiem, że to działam tak na kobiety, nie? Więc pytanie jest, dlaczego widzę, że tak działam na kobiety średnie?
No.
Czasami widzę, że tak działam na kobiety bardzo ładne, bo widzę po spojrzeniach w klubie na przykład. Ale jak są takie perełeczki, takie naj, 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 to one na przykład często nie pokazują tego, że się im podobam.
No.
A natomiast gdy taką zdobędę, to prędzej czy później usłyszę od niej, że jej się podobałem i jaki jestem fajny. Więc dlaczego tamte to potrafią pokazać, a ona nie? To jest pytanie. Należy właśnie działać pomimo braku zainteresowań, bo to jest zgubne. Ona, to znaczy, faceci często robią krok do przodu, jak dziewczyna się uśmiechnie, jak da im trochę znak, że będzie dobrze, jak dojdzie.
To idą do niej.
Jak przyjdzie, to będzie dobrze, nie? Że go nie spławi, rozumiesz? Uśmiechnie się, coś powie, będzie zerkała, facet wtedy dostaje, wiesz, do animuszu i idzie, nie?
No.
A te najładniejsze tego często nie robią. Musisz po prostu iść i powiedzmy po 10 minutach, po pół godziny rozmowy, ona jeszcze nie będziesz wiedział, na czym stoisz. Jeszcze ci nie będzie dawała znać. I musisz cały czas mieć na uwadze, że jesteś najlepszy i że jej się podobasz. Jak ona na ciebie nie patrzy, to tłumacz sobie, nie patrzy, bo jest nimfomanką i boi się, że na przykład nie, że mi ulegnie, bo jestem taki seksowny i fajny.
No.
Nie patrzy się, bo nie chce pokazać, że jej się podobam. Rozumiesz? Musisz tak sobie tłumaczyć te znaki, a nie...
Żeby w gorszy nastrój nie wpaść.
No, między innymi w gorszy nastrój, żeby nie wpaść. To ma wiele zalet, takie myślenie. Dam ci przykład. Parę dni temu spotkałem się z moim znajomym i rozmawialiśmy o jednej z tutejszych dziewczyn, nie? I on mówi, wiesz co, ja ją tak zbadałem, to ona nie jest skora do ruchów jakichś tam w bok albo do romansów, bo kiedy z nią rozmawiam neutralnie, to świetnie się rozmowa toczy, ale kiedy zaczynam ją podrywać, to ona od razu przypomina mi, że mam żonę. Kumpel tak do mnie mówi, nie?
Aha.
Że od razu przypomina mi, że mam żonę. I że powinienem się nią zająć i bla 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 bla. Więc i on wniosek wyciągnął z tego zachowania tej kobiety taki, że ona nie jest zainteresowana. Że to jest problem, że ma żonę. Ja nigdy bym tak nie pomyślał, dlatego ja mam seks, a on nie ma, rozumiesz? Bo ja mówię mu na to, u mnie też wczoraj była dziewczyna, tak się składa wieczorem i też mi to mówiła, tylko że ja z nią spałem i ode mnie wyszła rano.
A różnica polegała na tym, że ja posłuchałem tego i pomyślałem o tym zupełnie inaczej niż on. Nie, że ona nie chce, tylko pomyślałem, aha, rozumiem, że na przykład ona mi daje do zrozumienia, że będziemy musieli obejść ten problem, czyli on ma się nie dowiedzieć, mamy zachować dyskrecję i mam robić to pomimo tego, co ona mówi. Tak już jeszcze trochę z innej beczki, to mówiłeś o tej seksualnej stronie, żeby dziewczyny czuły chemię, żeby chciały się z tobą pieprzyć, zamiast pieprzyć bzdury, to żeby się chciały z tobą pieprzyć.
No właśnie. No właśnie.
To generalnie
Jak to się stwarza? Czy w ogóle... Czy to jest jakiś przypadek, czy...
nie jest przypadek. Wiesz co, jest tak naprawdę bardzo, bardzo dużo aspektów to sięga. To nie jest na taką rozmowę temat. Postaram ci się takie pigułki dać jakieś, nie?
No.
Bo to jest...
Wywiadu udzielasz?
No tak jakby. <laughs>
Mądrze mówisz, tak słuchając w ogóle trochę.
Nawet nie wiem, kto to jest. Bo na całość, nie? To się składa... Na całość oddziaływania ciebie jako uwodziciela składa się wiele rzeczy. Bardzo wiele i fajnie jak, wiesz, ja robię szkolenie, mówię tam wszystko i to się składa na koniec w jedną całość.
No.
Jest takie na koniec wielkie aha, nie? Natomiast teraz będę mówić ci wyrywkami, ale... To znaczy, mam na myśli to, że jak jesteś z dziewczyną w sytuacji łóżkowej, to nie tylko bezpośrednio, dajmy na to, twoja subkomunikacja to załatwi, czyli wiesz, jak będziesz seksualny i tak dalej, i tak dalej.
No.
Nie tylko twoja gadka, ale nawet to, że jesteś, powiedzmy, nawet dyrektorem. Nawet to ma jakiś procent w tym, że ona ci ulegnie, rozumiesz? Nawet to, że masz ambicje życiowe, to też jest jakiś procent tego, że ona rozłoży ci nogi w tym momencie. To nie jest tak, że to jest duży procent, bo największy ma to, jak seksualnie na kobietę działasz, jeśli chodzi o na przykład sam kontakt przedseksualny, ale ja to tak dzielę na takie trzy rzeczy. Pierwsza rzecz to jest to, co mówisz i taka środkowa główna, to, co mówisz i twoje zachowania, czyli jakby doświadczenie z kobietami, jak reagujesz na pewne rzeczy i co im mówisz i tak dalej. Druga rzecz to jest taka bardziej rzecz pasywna, czyli twój styl życia i na przykład twój dowód społeczny i tak dalej. Bo jeżeli jesteś osobą szanowaną, rozpoznawalną, jeżeli powiedzmy masz pieniądze i tak dalej, to nie jest uwodzeniem, prawda? To nie jest uwodzeniem, ale to uwodzi kobiety.
No nie.
Natomiast to, co ja ci przed chwilą mówiłem, te wszystkie zachowania, to jest stricte uwodzenie. Musisz czynnie działać, aktywnie i uzyskujesz od kobiety pewne zachowania tym. Trzecia rzecz, trzecia to jest to, co nie mówisz, ale co bije do kobiecej podświadomości z twojego ciała, czyli ta cała subkomunikacja i to, co jej wysyłasz swoim wzrokiem, swoim uśmiechem, swoim ciałem. I te trzy rzeczy jakby jak skompletujesz, masz to wszystko ogarnięte, czyli dziewczyna wie, kim jesteś, to ją jara.
No.
Fajnie z nią rozmawiasz i fajnie jej odpowiadasz i potrafisz ją poprowadzić, złapać za rękę, dobrze się zachowujesz przy niej.
Dobrze się czuję przy tobie i tak dalej.
Tak, uważasz, że jesteś dżentelmenem i tak dalej, to jest druga rzecz. A trzecia to to, czego ona w ogóle o tym nie myśli, ale co na nią oddziaływuje, czyli to, jak powiedzmy jesteś blisko niej, wiesz, na spotkaniu.
Jeśli chodzi o taki seks z kobietą, jak już jesteś z nią na spotkaniu, żeby do niego doszło, najważniejsza uważam jest, od końca bym leciał tych rzeczy, które wymieniłem, czyli ta subkomunikacja seksualna jest bardzo ważna, żeby kobieta sobie sama odpowiedziała na pytanie, czy jej się podoba, czy chce z tobą coś zrobić na podstawie tego, jak cię obserwuje twoje ciało. Druga rzecz, jaka jest ważna, to twoje zachowania, teksty i to, jak potrafisz przełamać jej bariery przed seksem, jak ją podniecić, jak fajnie zrobić klimat. A najmniej się liczy ta trzecia, ale wszystkie się liczą w jakimś procencie.
Ostatnia.
Teraz tak, kolejna rzecz, bo jak ty mnie pytałeś, jak takie sytuacje powodować, bo nie masz problemu z tym, żeby znaleźć się na randce z kobietą, no to super, bo nie musimy całego dużego tematu robić teraz.
Nie. Po prostu na przykład sobie z taką tańczę, nie? Wymieniamy się numerami telefonu, na przykład na następny tydzień się spotykamy. Okej, nie ma problemu. Na pewno by się jakaś tam... Nie mam problemu, żeby coś takiego zaproponować, nie wiem, nie wstydzę się podejść, pogadać. Oczywiście nie jestem jakiś namolny. Tylko po prostu, no, najpierw stworzę coś takiego z tego mojego krótkiego doświadczenia, co chodzę od jakiegoś czasu do tego klubu. Że najpierw się dobrze bawimy, one po prostu, no, otwierają się, no, przedstawiają się i tak dalej, nie? Co robią i, no i po prostu, no, lubią chyba tą atmosferę ze mną.
Każdy z uwodzicieli startuje z innego punktu, nie?
I po prostu doprowadzą do czegoś takiego, że są chętne do zabawy, do tańczenia i tak dalej.
No to super. No to jest coś takiego, nad czym już nie musisz pracować. Przyjdzie do mnie inny ktoś i ja będę musiał go tego uczyć.
Nie, to akurat nie.
Ciebie nie muszę, bo to akurat tak na...
Tylko ja mam, mówię, problem z tym czymś, co ty mówisz, z tą chemią stworzenia. O to chodzi, że to...
Myślę, że nie masz z tą chemią problemu do stworzenia, tylko masz problem, jak to pociągnąć później, żeby do tego doszło.
No właśnie, jak
A potrafisz sprawić, żeby dziewczyna znalazła się u ciebie w mieszkaniu?
zaprosić ją?
No zaprosić każdy potrafi to wypowiedzieć, ale...
Powiem ci tak. Powiem ci tak, te dziewczyny, koleżanki takie, co się kiedyś tam spotykałem, w sensie takim, nie wiem, ze szkoły, nie było żadnej, która by powiedziała mi, że mnie nie lubi i że mi nie ufa. No, każda jedna po prostu mówiła, że coś ma w sobie, ale tylko jako kolega. Po prostu nie wiedziałem, jak to dalej przeskoczyć. Poszłyby na jakąś herbatę, na kawę, no nie wiem, no obojętnie co do domu.
Mhm.
Bo ja po prostu potrafię coś takiego stworzyć, że one mi po prostu zaufają, że moja osoba po prostu stwarza coś takiego, że jestem trochę inny niż ci kolesie, co ich zna. Nie wiem dlaczego. To też z tym zauważyłem, że po prostu, no nie wiem, czy wyglądem może, czy ubiorem, czy po prostu, no nie wiem, czymkolwiek,
Okej. Dobrze, że tak jest generalnie, że nie będziemy na to tracić czasu, bo to jest jedna z ważnych rzeczy, żeby kobieta się zgodziła pójść z tobą.
ale ufają. Może to może komunikatywny jestem, że umiem, nie wiem, jakieś poczucie humoru przedstawić, no cokolwiek, że miło czas się spędza, no nie wiem, obojętnie. Zauważyłem, że z tym nie ma problemu, tylko najgorzej,
No jeżeli, słuchaj, jeżeli z tym nie masz problemów, bo ja ci mogę powiedzieć, co do o czym decyduję, ale jeżeli nie masz z tym problemów, lepiej ci powiem coś na ten temat, który potrzebujesz.
no,
Więc No widzę, że tu masz tylko problem taki stricte z relacji, problem związany z relacjami. To z tym, że wpadasz w szufladkę kolega, tak?
No właśnie.
<laughs>
<laughs> Cały czas z tym mam problem. Rozumiesz, o co chodzi. Teraz...
No nie wiadomo, czy masz, bo jeszcze nie sprawdziłeś tego po ostatnich zmianach, nie?
No właśnie, tego no nie sprawdziłem, ale po moim dotychczasowym życiu to miałem z tym problem, o tak ci powiem.
Musisz być trochę bardziej chamski.
Mi też się tak wydaje, bo kurczę, No właśnie <laughs> nie wiem, jeszcze nie próbowałem.
Ale czy potrafisz?
Ale chamski w sensie...
Powiedzieć dziewczynie, która... Bo wiesz, jeśli dziewczyna jest w stosunku do ciebie chamska, łatwo jest jej zripostować.
No byłem chamski, ci powiem tak. Spakowałem wszystko i tej mojej oddałem po prostu, rozumiesz? Zdjęcia, pocztówki jakieś, obojętnie misie, nie misie, no wszystko co mi dała, spakowałem, oddałem, powiedziałem, że nie chciałem tego, bo to jest, skoro tak się zachowała. Ej, i ona się zaczęła odzywać po <laughs> 2 miesiącach od tego.
No, dobrze, że tak zrobiłeś, a nie chodziłeś z tym misiem przyszytym do czapki później, ale to jeszcze nie jest to.
Nie.
Chodzi mi o to,
To było chamskie zachowanie jedynie w moim życiu, co zrobiłem wobec kobiety.
bo to by wynikało z tego, że po prostu twoja akceptacja doszła do już granic i zachowałeś się tak, no jak mówisz.
No.
Ale ja mówię, żebyś robił to bez powodu, spontanicznie. Czyli na przykład zobacz, masz dziewczynę, która jest dla ciebie miła i jeszcze nie masz powodu być dla niej niemiły, rozumiesz?
No.
I chodzi mi o to, żebyś sobie grał z taką dziewczyną.
Żebym był trochę niemiły dla niej, tak?
No.
Niegrzeczny kolega, znaczy pan. <laughs>
To jest świetna sprawa, kiedy tak się zachowujesz. Ja mam mnóstwo dziewczyn, które są tak słodkie dla mnie i takie miłe, a ja dla nich jestem niemiły. Mówię im, że na przykład wolałbym sobie zwalić konia, niż uprawiać z nią seks drugi raz, rozumiesz? A ona mówi... Nie wychodzi obrażona, bo po prostu tylko zapyta się dlaczego, bo jest tak w szoku, że pyta się dlaczego. A ja mówię, jak masz się nie otwierać na maksa, na przykład przede mną w łóżku, to sorry, nie, to nie jest dla mnie, no po prostu myślę, że mi się chce w takie coś bawić. Albo coś się robi na maksa, albo nie i mnie nie denerwuj w ogóle. Ale wiesz, z uśmiechem na twarzy to mówię.
No, ja rozumiem.
I generalnie tak, miło spędziliśmy czas, nie miałbym podstaw, żeby być dla niej niemiły. Mógłbym jakoś kombinować, jakie coś delikatnie powiedzieć, a ja tak staram się trochę podkręcić w taki sposób.
Podkręcić.
I no nie wiem, robiłem takie coś, że zdobyłem dziewczynę na przykład w moim mieście z najpiękniejszym tyłkiem. Ma taki rewelacyjny, że to u murzynek trzeba szukać takiego tyłka. I ona powiedziała, że pierwszy raz się spotkała z czymś takim na randce ze mną, w życiu w ogóle z facetami.